Cześć Wam, witajcie ze mną na balkonie. Mam do pokazania Wam dzisiaj fontannę D I Y na shortsach. Będę robić ją w takiej małej, ale betonowej doniczce. Mam też taką drugą. Myślę, że będziemy musieli to robić na raty. Dzisiaj tylko ją zacznę, bo nie mam jeszcze takiej fontanny malutkiej na kabelku, żeby ją wbić w doniczkę, bo ta jest z Action, ale ona, widzicie, ma ten panel słoneczny od razu z fontanną. I myślę, że po pierwsze jest za duża, a po drugie, że nie mamy na tyle słońca tak bezpośrednio, żeby padała na, na tą fontannę, która będzie na podłodze, więc coś muszę jeszcze z tym wymyślić. Mam światełka też. Mam dwie takie roślinki, jedna taka, druga taka. Roślinek też muszę jeszcze dokupić, myślę, że z jakąś jedną paprotkę. Mam też białe kamyczki i mam też ziemię, więc zaczynamy. Okej, teraz powinno być lepiej, bo rozłożyłam sobie tą... Nie wiem, jak to się nazywa, nieważne, daszek sobie rozłożyłam. Dobra, sypię ziemię do doniczki. E, I nie wiem, czy ta doniczka będzie wystarczająco duża, w sensie wiem, że jest mała, ale ta doniczka, bo chciałam koniecznie betonową, ta doniczka kosztowała dwanaście euro w Obi, a takie większe kosztowały sześćdziesiąt osiemdziesiąt euro, więc stwierdziłam, że na razie taka, jak nie, to kupię najwyżej, jak będę musiała tą dużą, ale chciałabym się obyć z taką. Dobra, tak to wygląda teraz. Mamy jedną dużą, jedną małą doniczkę i na dno jest wysypana ziemia. Ok, teraz to wygląda tak. Już przesadziłam tu te dwie roślinki, stąd zaraz e, wezmę tą ziemię, wyczyszczę. I jeszcze tu dołożę więcej ziemi i zaraz polecę tutaj dookoła w te przestrzenie kamyczki białe. Dobra, kolejny etap to kamienie. Układamy kamyczki. Tak to się prezentuje z kamyczkami. Sorry za moje ręce, ale grzebałam w ziemi. Swoją drogą, ten pomysł jest od czatu G P T, znaczy nie, nie do końca. Wpisałam, że chcę mieć betonową fontannę z białymi kamykami, małymi roślinkami, które nie będą toksyczne, żeby były bezpieczne dla Nikodema. I właśnie coś w tym stylu zaproponował mi ChatGPT i z jego projektu, który był w mojej głowie i odwzorował go tak, jak chciałam, właśnie robię taką fontannę. Okej, mam tutaj drugą fontannę, taką, no coś tego typu, bo ta z Action ma bardzo krótki ten kabelek i się zastanawiam, czy mogę to zrobić tak, żeby tu dopasować i to dziś ustawić blisko słońca, więc widzimy się w kolejnym shortsie i z efektem końcowym. Pa, pa!